Wiesz, że to się w ogóle nie nagrywa? A gdzie czas leci?
Czas masz tu, za tym.
A, okej. <laughs> Naprawdę? Witam Was, kochani, na moim kanale. Dzisiejszy odcinek chciałem poświęcić Agagu, czyli domyślam się, że to jest pani Agnieszka, dlatego że pani Agnieszka napisała komentarz, a w komentarzu zadała pytanie. Przeczytam to pytanie, ten komentarz w sumie. Hejcia, zbliżam się wielkimi krokami, żeby zakupić Pomka i tak pomyślałam, że może zechciałbyś nagrać filmik w temacie, na co zwrócić uwagę przy zakupie pieska, na co ty patrzyłeś, kupując pierwszego Dutiego. Dlaczego w ogóle postanowiłem nagrać taki filmik, odpowiadając na komentarz? Obiecałem pani Agnieszce, jeśli przekręcam teraz imię, to bardzo przepraszam, tak się tylko domyślam, że pani ma na imię Agnieszka. Chciałbym też was uszanować, że skoro wy jesteście tutaj ze mną, komentujecie, oglądacie, dajecie polubienia, to o, komary latają. Ja oczywiście jestem zobowiązany jak najlepiej was potraktować i dlatego nagrywam. Tak jak wam już wspominałem we wcześniejszych odcinkach, Dutiego kupiłem nie znając jeszcze, nie posiadając takiej wiedzy właśnie na temat kupna psa, konkretnie na temat rasy szpic miniaturowy Pomeranian. I Duti był kupiony, aby mojemu psu, czyli Atosowi, urozmaicić, rozweselić jego życie, bo on już wchodził w taki wiek starości, żeby się rozweselił, żeby miał kompana do zabawy, do spędzania czasu. I Duti został kupiony w sumie bardzo szybko, ale nie będę powtarzał tej historii, dlatego że ona jest we wcześniejszych filmach. Wracając do pytania, na co zwrócić uwagę? Z doświadczenia, bo już kupiliśmy po Dutim i Vivien, i Lulu, Michała mama kupowała teraz pudla. Z doświadczenia powiem właśnie tak, jak ja to widzę, tylko będę mówił za siebie. Nie jestem żadną wyrocznią, która może mówić, tak ma być i koniec. Przed zakupem psa, jeśli się decydujemy na zakup psa rasowego, najważniejsze jest dla mnie w tym momencie, żeby to była hodowla zarejestrowana w Polskim Związku Kynologicznym, dlatego że mioty, które się pojawiają w takich hodowlach, jednak są kontrolowane, udokumentowane. Szczeniaki przechodzą przeglądy miotów. Wiem, że suczka nie rodzi szczeniąt cieczka w cieczkę, tak? Bardzo dużo czasu zajęło mi Śledzenie hodowli, z której została zakupiona Vivian. Przejrzałem wszystkie zdjęcia na stronie internetowej, na Instagramie, na Facebooku. Dowiadywałem się drogą pantoflową odnośnie hodowcy Vivian, właściciela tej hodowli. Potem zacząłem z nim rozmowę. Starałem się jak najlepiej go poznać. Będąc również przyszłym hodowcą, chciałbym, aby osoby, które będą w przyszłości kupowały ode mnie psiaki, żebyśmy mimo wszystko stworzyli taką jakby rodzinę, żeby to było wszystko szczere, żebyśmy mogli mieć ze sobą cały czas kontakt, że dobra hodowla zaczyna się od pierwszej rozmowy. Musimy złapać zaufanie, żebyśmy mogli jednak zdecydować się na kupno psa. To nie chodzi tylko o pieniądze, ale też o to, czy rodzice są zdrowi, czy dziadkowie byli zdrowi, w jakim zdrowiu żyły. Niekoniecznie kogoś musi interesować to, czy rodzice szczeniaka mają jakieś ogromne osiągnięcia na wystawie. Te wystawy też gwarantują to, że rodzice psa, którego chcemy kupić, czyli szczeniaczka, są zdrowi, w dobrej formie. A jak kupujemy takiego szczeniaczka na kolanka, no to też jest ważne, że jego rodzice byli zdrowi. To znaczy, że ten szczeniaczek nawet, który będzie nam towarzyszył w domu, będzie zdrowy i będzie się fajnie, fajnie rozwijał i nie będzie z nim problemów zdrowotnych. Kolejnym bardzo ważnym punktem przy zakupie, jak już poznamy właściciela hodowli, hodowcę, złapiemy z nim fajny kontakt, dobrze się nam rozmawia i czujemy, że to może zagrać, to będzie fajna ta droga, bo jakby po zakupie szczeniaka nie wyobrażam sobie sytuacji, że dzień dobry, dzień dobry, rozmawialiśmy, kupuję dzisiaj od pana szczeniaka, spisujecie umowę, prawda, wychodzicie z domu i kontakt się urywa. Jakby nie, absolutnie to źle by świadczyło o hodowli i sami zobaczycie, jeśli hodowca, z którym zaczynacie rozmowę, dla mnie powinien opowiedzieć o wszystkim, o czym chcecie wiedzieć. Nie ma głupich pytań z waszej strony, wy nie musicie się znać. To hodowca danej rasy jest od tego, żeby wam wyjaśnić od podstaw, co to za rasa, jakie ma wymagania. To możecie w ogóle po takiej rozmowie z hodowcą wyjść z założenia, że co z tego, że wam się podobał taki pies, ale po rozmowie z odpowiedzialnym hodowcą danej hodowli możecie dojść do wniosku, że to właśnie nie jest pies dla was. Także to też jest super opcja, żeby hodowca wam brzydkie słowo w cudzysłowie, nie wciskał na siłę od siebie szczeniaka, bo to też wcale nie dobrze nie świadczy i dobrze nie wróży, jeśli chodzi o hodowlę. Następną i taką bardzo ważną rzeczą dla mnie jest to, że macie prawo, ogromne prawo zobaczyć rodziców, jeśli nie ma ojca, a jest tylko mama, bo mogą być ojcowie za granicą. Ojciec może być za granicą szczeniaka, może być to nasienie, które przyleciało zamrożone. Jakby różnie jest. Nie każdy hodowca ma u siebie obydwoje rodziców. Natomiast matka wiadomo, że musi być i macie prawo całkowite zobaczyć mamę. Jeśli hodowca by mi powiedział, że niezbyt chce, żeby przyjeżdżać do niego do domu, dlatego że można przynieść jakieś tam zarazki czy tam jakieś różne wirusy, bakterie, też by mi się lampka zapaliła, dlatego że no chwileczkę, chcę zobaczyć, w jakiej formie jest mama, jak ona faktycznie na żywo wygląda, bo wiecie, zdjęcia zdjęciami, żebyście mogli faktycznie na żywo zobaczyć, jak też hodowca mieszka, w jakich warunkach są psy. Kolejną ważną rzeczą dla mnie, bardzo ważną, było to, jak pojechałem do hodowli, z której kupiłem Vivien. Marcin pozwolił, <laughs> tutaj psy szaleją, bo jesteśmy na działce, także się trochę rozpraszam. Szaleją, szaleją i po prostu się nie mogę skupić. Marcin, hodowca Vivien, zaprosił nas i pokazał nam, jak mamusia była w ciąży, a potem jak przyjechaliśmy zadatkować, zostawić zaliczkę, bardzo byłem napalony, żeby kupić Vivien, bo to była moja długo wyczekiwana suczka i ten szczeniak. Także przyjechaliśmy zostawić zaliczkę Marcinowi i mogłem zobaczyć, dosłownie nie dotykając, Marcin zniósł dosłownie na sekundkę pokazać nam szczeniaczki. Także to jest wielki ukłon ze strony hodowcy w stronę przyszłych właścicieli. Hodowca wtedy nie ma nic do ukrycia, wpuszcza was do swojego domu, do swojego życia, do swojej hodowli, to jest super. Także unikajcie na pewno hodowli, które nie chcą za bardzo odwiedzin. Kolejnym bardzo ważnym punktem jest cena. Skupiając się na tej konkretnej rasie, czyli na szpicach miniaturowych Pomeranian, nie dajcie się zwieść ceną 5000, 6000. Jakby dla mnie ta cena nie jest adekwatna. Żeby ktoś teraz nie pomyślał, że nie wiem, jestem jakimś snobem. Jest to bardzo, bardzo trudna rasa w hodowli. Naprawdę W miocie rodzi się jeden szczeniak, dwa, czasem trzy szczeniaki. Ewenementem jest to, jak się urodzą cztery szczeniaczki. Głównie rodzi się jedno, dwa, maks trzy. Bardzo ciężkie jest prowadzenie do ciąży, dlatego że te cieczki są bardzo często niewidoczne. Samo pokrycie też jest ciężkie, w sensie, że zaimplementowanie tych zarodków, donoszenie ciąży jest też przy tej rasie ciężkie. Sam poród jest, często jest cesarka i odchowanie tych szczeniąt w pierwszych dniach jest też bardzo, bardzo ciężkie. Naprawdę wyhodowanie tej rasy jest bardzo kosztowne i bardzo trudne. I mogę to teraz mówić, dlatego że raz próbowałem pokryć Vivien, niestety się nie udało. Wiem, ile to kosztuje pieniędzy, wysiłku, jeżdżenia i do kliniki, i do samca. To wszystko generuje koszty. Hodowcy bardzo dużo inwestują też w same wystawy, żeby pokazywać te swoje psy, tak, żeby one dostawały oceny, czyli przyszłych kupujących utwierdzały w przekonaniu, że mama, że tata, że to są psy zdrowe, tak, że to jest zdrowa linia, że wszystko jest z nimi okej. Jedna wystawa nie czyni od razu sukcesu całej hodowli. Także to są duże koszty hodowcy i dużo poświęconego czasu. I są naprawdę tańsze rasy. Jeśli ja wychodzę z założenia i wiem, że może teraz mnie spotkać fala krytyki, natomiast jeśli nie stać mnie na kupno drogiego psa, mogę poszukać alternatywy w charakterze, wiecie, w innej rasie, gdzie charakter, usposobienie danej rasy będzie również mi odpowiadało, a jeśli nie, to naprawdę zachęcam ze szczerego serca wszystkich do adopcji psiaków ze schroniska. Wielu moich znajomych mają psiaki ze schroniska i są to naprawdę cudowne psy. To, że ja akurat zdecydowałem się na rasowe, to nie znaczy, że kiedyś w przyszłości nie zaadoptuję psa. Natomiast jeśli nie stać mnie na kupno psa z legalnych źródeł, proszę nie kupujcie ich z pseudohodowli. Po prostu lepiej iść do schroniska i zaadoptować. Takie jest moje zdanie. No umówmy się, jeśli ktoś zapłaci 2000 czy nawet 1000 złotych za psa, to nie sądzę, że będzie go za wszelką cenę leczył u weterynarza, jak coś się będzie z nim działo. Nie owijajmy w bawełnę, takie jest życie i niejednokrotnie się z tym spotkałem. Tak samo, słuchajcie, po miesięcznych kosztach utrzymania psa. Nie oszukując, nasze psy, nasze trzy małe psy kosztują nas miesięcznie ponad 1000 złotych i to jest bez wizyt u weterynarza. To jest karma, to są jakieś tam suplementy i rzeczy, które jakby zużywają się, jakieś tam gryzaki, wiecie, jakby pies potrzebuje coś Ciągle. To nie jest tylko najtańsza karma z supermarketu i woda. Jakby o tym też trzeba pomyśleć, tak? Jeśli jesteście początkujący, jest to zakup waszego pierwszego psa, nie dajcie się zwieść dziwnymi dokumentami. Słuchajcie, jeśli kupujecie psa z Polskiego Związku Kynologicznego, z hodowli FCI, dostajecie u hodowcy metrykę i potem z tą metryką, jeśli chcecie jeździć z psiakiem na wystawy, zanosicie taką metrykę do Związku Kynologicznego i na podstawie tej metryki dostajecie rodowód swojego psa. To są ważne bardzo dokumenty, w sensie książeczka zdrowia, wszystkie szczepienia, odrobaczenia tego szczeniaka, metryka oraz umowa. Jakby to są takie najważniejsze rzeczy. Hodowca nawet po zakupie dobrze jest, jak uczestniczy mimo wszystko, chociaż w tych pierwszych miesiącach nawet w tym życiu swojego szczeniaka, który poszedł do nowego domu, prawda? Dalsza część pytania pani Agnieszki brzmiała: do jakiego wieku najlepiej się uczą, czyli szpice, czy dla takiego na przykład 6-7-miesięcznego i starszego też się staniemy jego prawdziwą rodziną? 100 pytań do, pozdrawiam ciepło. Ja również panią bardzo serdecznie pozdrawiam. Fajnie jest, jeśli macie czas i macie możliwość zapisania się z takim szczeniakiem do psiego przedszkola. Że jest to najlepsza inwestycja na całe wasze życie i waszego psa. Dlatego, że to psie przedszkole nie jest tylko i wyłącznie dla niego, dla tego malucha, ale tak naprawdę dla was, żebyście wy nauczyli się, w cudzysłowie, obsługi właśnie tego waszego nowego członka rodziny. Żebyście go mogli zrozumieć, żebyście jakby nawiązali taki fajny kontakt i wypracowali sobie różne metody waszej współpracy, waszej nauki. I ja też podchodzę do swoich psów tak, do tego tak jakby to było dziecko, czyli rzucam go pod kontrolą oczywiście, wszystko jest kontrolowane przeze mnie, żeby też nie przebodźcować takiego psiaka, żeby on się nie zrobił też lękliwy, jeśli będzie miał za dużo jakichś tam bodźców, prawda, za dużo wrażeń, ale rzucam go pod tą kontrolą na taką w sumie głęboką wodę. Jeśli jest po tych wszystkich szczepieniach, może opuszczać dom bezpiecznie, zabieram go wszędzie. Pokazuję mu jak najwięcej nowych rzeczy, różnych odgłosów, widoków, ludzi, zwierząt. Dlatego, że jak taki pies się obędzie z takimi rzeczami, zacznie to traktować jako zupełnie coś normalnego, bo wiecie, zobaczy coś nowego, może na to również nie zareagować. Jeden pies się ucieszy, Jeden pies się przestraszy, będzie się bał. Także jakby to wszystko jest sprawa indywidualna, niemniej jednak nie jestem zwolennikiem i fanem zamykania psa tylko w domu i zabierania go gdzieś od święta. Dlatego, że potem jak ten pies podrośnie, niezależnie jakiej rasy, my wiemy, że ten pies ma na przykład rok, dwa, a jesteśmy na niego źli o to, że on się boi tego, tego i tego. Ale tak naprawdę on nie został tego nauczony, że ma się tego na przykład nie bać. Wiecie, ja jestem też trochę już walnięty na tym punkcie. Kocham psy naprawdę całym sercem i one zastępują mi, tak jak wiecie, dzieciaki, dzieci. Towarzyszą mi i też Atos mi towarzyszył wszędzie. I Atos ważący 60 kg potrafił zmieścić się bez problemu i podróżować nawet w samochodzie malutkim typu Citroen C2. Atos się świetnie w nim odnajdywał i dla niego to nie było problemów. I on się cieszył z tego, bo był ze mną. Pies to pies, niezależnie od wielkości, ma swoje potrzeby, swoje wymagania, ale też pokażmy mu ten świat jak najlepiej potrafimy i jak najwcześniej jest to możliwe po prostu. Wtedy, uwierzcie mi, gwarantuję wam, nie będziecie mieli żadnych problemów, a wasze życie będzie po prostu przyjemnością i każdy dzień będzie pełen radości. Czy się staniecie jego rodziną? Oczywiście, że się staniecie jego rodziną. Właśnie przez jakieś aktywności, jakieś wspólne zabawy, wspólne treningi, wspólne spędzanie czasu, ale nie tylko polegające na głaskaniu, pochwałach i tego typu rzeczach, tylko na wyznaczeniu pewnych granic, tak jak nasze psy mają określone granice, są zasady, granice, co może, co nie może. Słuchajcie, ta więź się tak zacieśnia i jest po prostu no już nierozerwalna, jest po prostu genialna. Także uważam, że jak najbardziej będziecie już jego rodziną od pierwszych dni i na zawsze pozostaniecie. To był taki filmik specjalnie dedykowany pani Agnieszce. Mam nadzieję, że również Wam miło się go oglądało. Panią Agnieszkę serdecznie pozdrawiam. Dziękuję, że jest Pani tutaj ze mną. Dziękuję Wam, kochani, że jesteście tutaj ze mną. No, głupich pytań nie ma. Śmiało piszcie, zadawajcie pytania, subskrybujcie mój kanał. Dziękuję Wam serdecznie, że jesteście. Pozdrawiam panią, pani Agnieszko. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Buziaki. Pa!